Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku, chociaż mało ciekawym, bo to po prostu projekt denko, czyli moje wykończone produkty. Jedni z Was lubią ten film, drudzy nie, ale ja bardzo lubię takie filmy kręcić, szczególnie wtedy, kiedy kończę fajne produkty i dużo z nich mogę Wam polecić albo Was ostrzec przed jakimiś z nich. Dobra, nieważne, wiem, że się zaplątałam. Pierwsza kwestia, nie czepiajcie się moich paznokci, tak wyglądają okropnie, trudno mi znaleźć czas, żeby je nawet zmyć. A nie chcę Was również zaniedbywać, dlatego wybrałam nagrywanie filmiku, a nie zajmowanie się swoimi pazurami. Na to przyjdzie czas. Do rzeczy. Wyciągam po kolei z takiej torby ze smyka, w której dostałam prezent od Ady z kanału Ada Gada. Dobra, jak zwykle. I gadać będę, i gadać, i gadać. Poczekajcie, wysmarane w sudokremie wszystko. Pierwsza wykończona przeze mnie rzecz jest to rzecz, którą dostałam od mojej kuzynki Oli, którą mogliście już poznać na spotkaniu we Wrocławiu oraz w innych moich filmach urywkami się pojawiała. Jest to tonik z Ziai, tonik ogórkowy. Pierwszy raz dostałam z takim designem i zastanawiałam się, czy opakowanie będzie oznaczało, że produkt jest ciut inny. Ja tonik ogórkowy z Ziai, ten taki przezroczysty, on jest zielony, całe zielone opakowanie. Uwielbiam, ubóstwiam, uwielbiam ten zapach. I tak różnią się obydwa. Z zapachem nie. Zapach jest ten sam przemiły, ja nie wiem. Czy mi się tylko zdaje i opakowanie tak działa? Proszę powiedzcie mi, bo nie mam drugiego, żeby porównać na przykład skład. Był bardzo dobry, bardzo, bardzo, bardzo dobry, ale jakoś ciągnie mi do tamtego. Nie wiem, proszę, jeżeli się znacie, powiedzcie mi, czy to tylko opakowanie, czy to moja psycha po prostu, czy naprawdę one są inne, ale mniejsza o to, tonik jest naprawdę dobry. Zamiast płynu micelarnego stosowałam tego różowego z Garniera. Bardzo fajny, bardzo dobry i nie wiem, czym to jest spowodowane, ale kiedy go odstawiłam, chociaż zbliżają mi się te dni cudowne w miesiącu, bo wysypało mnie troszkę. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale do toniku na pewno powrócę. Najchętniej bym sięgnęła po ten zielony, ale jak nie będzie, oczywiście ten wezmę. Kolejną wykończoną przeze mnie rzeczą, już chyba 50. opakowaniem jest sudokrem. Jeżeli się jeszcze nie wiecie, na co ja stosuję sudokrem, ja sudokrem zużywam bardzo szybciutko. U mnie takie opakowania starcza na około 2 tygodnie i to jak trochę go oszczędzam. Ja <coughs> przepraszam, smaruję sobie pachę po depilacji, szczególnie jeżeli depiluję się kremem, plastrami, woskiem i tak dalej. Jeżeli pytacie się mnie o krem, jedna z Was wiem, kochana, nie czuj się urażona, że Ci nie odpisałam na to, jak się sprawdza krem do depilacji, bo jeszcze nie zdążyłam wydepilować się tym kremem, więc trudno mi cokolwiek o nim mówić, ale mniejsza z tym. Sudokrem, krem barierowo-ochronny dla dzieci i dorosłych z problemami skórnymi. Dla mnie to jest sudokrem, nakładam go na pryszcze, jeżeli taki się pojawia. Smaruję nim Pośladki, kiedy się pojawiają takie czerwone krostki, jak na zimnym się posiedzi, albo od ogrzewania sztucznego, kaloryferów, jesienią i zimą często. A przede wszystkim smaruję właśnie tym nogi po depilacji, pachy po depilacji, okolice bikini również. Cudowny dziecku, kiedy zetrze sobie naskórek, wywróci się, pierwsze co używam sudokrem po odkażeniu rany, więc hit. Sudokrem, nie sudokrem. Kolejny wykończony. Kolejna wykończona przeze mnie rzecz jest to Wellaflex, Loki i Fale. Pianka do włosów. Już Wam powiem, że ja po piankę nie sięgnę. Z jakiego względu? Nie, że ta była beznadziejna. Ja ją kupiłam kiedyś przez pomyłkę, myślałam, że to lakier. Tak, wiem, jestem idiotką. Myślałam, że to lakier, a to była pianka. Kupiłam ją i po prostu ją wykańczam chyba 2 lata zamiast lakieru, kiedy po prostu uczesałam się w kucyka, czyli psikałam sobie na rękę i uklepywałam te wszystkie baby hair i całą resztę, która mi odstawała. Więc nic się o piance nie wypowiem. Pianka jak pianka. Kolejną wykończoną przeze mnie i przez mojego synka rzeczą są to Hydrozaurus, czyli te pianotwory, które chyba kupiłam w Lidlu albo w Biedronce, ja nie pamiętam. Kupuję je namiętnie, mamy całe zapasy. Pierwsze, kto mi o nich powiedział, to Marzena. Kanał Marzeny, czekaj, Marzena. Właśnie ciągle zapominam, jak się nazywasz, kochana, ale doskonale wiesz. Ona u swoich synków stosowała te pianotwory, uwielbia, mówiła, że to super zabawa i faktycznie ja nie mogę już sobie wyobrazić kąpieli bez pianotwora. Takiego pianotwora wrzucam do wanny, wanna jest pełna piany, pachnąca, jesteśmy takie gładziutkie po tej kąpieli. No super, super pianotwory wykończone, razem z synkiem je wykończyłam. Kolejna rzecz jest to mydło w płynie z firmy Linda, już Wam kiedyś je pokazywałam, z Biedronki. Tak, ten haul zakupowy był jakiś, nie wiem, 8 miesięcy temu, 10, 9 miesięcy temu, dopiero go wykończyłam, tak bardzo wydajny. Jeszcze trzeba, przede wszystkim muszę powiedzieć, że ja mydło w płynie mam wszędzie, w łazience, w kuchni, w drugiej łazience na dole, więc nie ma czegoś takiego, że mamy jedno i byśmy je szybciej wykończyli. Od kiedy mamy swoją łazienkę, to po prostu używamy go tylko ja, mąż i dziecko i bardzo wolno ten płyn szedł, co mi bardzo odpowiadało. Był bardzo wydajny, bardzo przyjemnie pachniał, bardzo przyjemne uczucie na dłoniach pozostawiał. Super, super. Z Biedronki płyn do mycia rączek. Kolejna wykończona przeze mnie rzecz, hit. Hit, hit, na pewno wrócę na 100%, chociaż teraz mam do wykończenia żel taki naturalny, który dostałam w Pretty Boxie bodajże. Tak. Jest to żel z kolastyny Refresh Krem, żel do mycia twarzy, oczyszcza i chroni, nie wysuszając skóry, cera sucha i wrażliwa. Kocham. Jego dostaniecie w Rossmannie, w zwykłych kosmetycznych sklepach. U mnie przy takim przydrożnym po prostu kosmetycznym sklepie jest zawsze dostępny. Najlepszy żel do mycia twarzy. Ja zmywam razem z tuszem, linerem, wszystkim, oczy mi nie pieką. Uwielbiam. Na pewno wrócę na 100%. Do czego zawsze powracam. Oliwka z Hip na mokre ciało, prosto po kąpieli, potem lekko się osuszacie tylko ręcznikiem.
Od po prostu momentu zajścia w ciążę, przed ciążą, po ciąży, teraz i zawsze. Oliwka Skip, czyli olejek z migdałów. Najlepszy skład oliwki. Ja nie wiem, czy znajdziemy jeszcze oliwkę z tak dobrym składem, dlatego niezastąpienie zawsze i nieodwołalnie hit. Kolejna wykończona przeze mnie rzecz, hit, już Wam to mówiłam i bardzo Wam to polecałam, uznałam to jako hit, ale poczekajcie. Dalej tak uważam, genialnie oczyszcza, to są jedyne plastry, jakich używałam, które tak pięknie oczyściły mi nos. Po prostu widziałam te czarne, paskudne kropki na tym plastrze, wszystkie wągry zostały oczyszczone, nos był normalnie biały w porównaniu do twarzy. Ale, co chciałam Wam teraz powiedzieć? Nie wiem, czy przez to, że aż tak nadmiernie on się oczyścił, zanieczyścił się ten nos w przeciągu po prostu tygodnia. Przeraziło mnie to strasznie, więc nie wiem, od czego to zależy, czy ja później źle pielęgnuję swoją skórę już po tym plastrze. Nie wiem, proszę napiszcie mi, ale ja nigdy tak szybko mój nos się z powrotem nie stał się po prostu brudny. Z powrotem wągry nie wróciły, jak po użyciu tego plastra, więc nie wiem, o co chodzi. Chociaż plastry, jeżeli chodzi o oczyszczanie, polecam Wam, bo u mnie nikt nic tak brudu nie wyciągnęło. Kolejną rzeczą, po prostu same hity, naprawdę same hity. Maseczki z Biedronki, które w Biedronce już są chyba niedostępne. Cudowne maseczki w płachcie, fantastyczne. Ta akurat była maska z komórkami macierzystymi szalotki i ona co robiła szczególnie dla cery suchej, tak. No cudowna, cudowna. To nawilżenie, ta gładkość, to uczucie. Ja jeszcze tą resztką tej płachty przecierałam sobie dekolt, szyję. Cudo, cudo, hit po prostu. Jeżeli dostaniecie te maski, to ja Wam serdecznie polecam. Szczególnie zieloną i niebieską, bo to są po prostu cuda. Kolejna wykończona przeze mnie rzecz, płatki pod oczy z Balea, czyli z DM-u. Cudowne płatki, ja je akurat dostałam od Wicki, ale są fantastyczne. Przyklejacie je pod oczy, to jakie, naprawdę to same hity moje wykończone, po prostu hity, hity, hity i tak się chyba to denko będzie nazywało. Nie wiem, czy mi to coś staje, nie. Na 20 minut tu piszę, ja trzymam 30 minut te płatki pod oczami, odklejałam i ta skóra była tak naciągnięta, taka jędrna. Ja mam wrażenie, że kobiety 40 plus i wyżej byłyby zachwycone po prostu po użyciu tych plastrów pod oczy. Kolejna wykończona przeze mnie rzecz, nie wiem, czemu się tu znalazło, od batonika. No ale okej, zjadłam batonika. Jaki był, w ogóle nie był podobny do batonika, smaku taki sobie. Kolejna wykończona przeze mnie rzecz, CV. Dobrze, nie będę się męczyć. Kolejna maseczka, którą kupiłam w DM-ie. Nie, nie kupiłam. Dostałam ją od Wicki albo kupiłam, przepraszam, nie pamiętam. Również maseczka w płachcie. Jestem zachwycona maskami w płachcie i ta również naprawdę zrobiła to, co powinna zrobić. Napięła mi pięknie skórę, pięknie ją nawilżyła, pięknie przygotowała pod makijaż. Bomba. Bomba. Maseczka wygląda tak.
Kolejna wykończona w końcu, wykończona przeze mnie rzecz, jest to Bioliq, oczyszczający żel do mycia twarzy. Co Wam mogę powiedzieć? Żel był fantastyczny, żel cudownie domywał, żel nie wysuszał mojej skóry, żel ją tak fajnie oczyszczał, ale jakby nie ingerował za mocno po prostu w twarz. Ale moja opinia jest taka, wiem, że dużo z Was jest zachwyconych tym, już to odpadło, widzicie, zgubiłam te ząbki takie, jak to się nazywa? No to wiecie, taką myjkę silikonową. Nie bardzo się sprawdzała. Dla mnie za mała, za twarda, trudno mi było tym myć tutaj koło nosa, za twarde, przede wszystkim za twarde. Ale wyciskałam ten żel na moją myjkę właśnie silikonową, którą po prostu... Fantastyczny. Żel jest sam w sobie fantastyczny. Naprawdę. Ja muszę się zorientować w tych kosmetykach z Bioliq, bo bardzo dużo teraz jest reklam na ten temat, a ja tylko to używałam i jestem zachwycona. Kolejna wykończona przeze mnie rzecz to takie perfumy, takie deo, Beauty Bella Binenti. Ja Wam mówiłam, że dla mnie to jest genialna podróba Bruno Banani różowych, czyli no Bruno Banani. I kolorem, tu jest Bella Binenti, tam jest Bruno Banani. Celowy zbieg okoliczności, że tak się to nazywa. Perfumy pachną identycznie. Utrzymywanie jest średnie, lepiej się utrzymują na ciuchach, bo to jest po prostu takie deo, czego tu oczekiwać. Ja tak potrafiłam po 3-4 razy dziennie się tym psikać. Bardzo fajny zapach. Jeżeli w Biedronce będą dostępne, ja Wam serdecznie polecam powąchać je. Kolejny wykończenie przeze mnie kosmetyk BB Creme Lightening. Jest to korektor z takim pędzelkiem pod oczy. On był cudowny. Ja po prostu jestem zachwycona korektorami z Bell, prawie wszystkimi. I ten po prostu sprawdzał się genialnie. Pięknie rozświetlał tą okolicę. Minus starczył mi na 10 dni. Może bardzo, bardzo, bardzo niewydajny. Ale kosmetyk sam w sobie fantastycznie się używało. Kolejna wykończona przeze mnie rzecz to Look Now HD Powder. Bardzo dobry kosmetyk z Bell. Najpierw był moim bublem, potem był moim ulubieńcem, a potem się nauczyłam go używać i go bardzo lubię. Bardzo fajny, transparentny puder, który lekko wybiela twarz. U mnie zdecydowanie lekko wybiela twarz. Nie jest to po prostu naturalny kolor, tylko jeżeli macie ciut ciemny podkład, to zdecydowanie Wam pomoże. Po prostu wybielał, ale naprawdę za takie pieniążki to był bardzo fajny kosmetyk. Również kosmetyk z Biedronki. Ok. Wykończone kolejne przeze mnie produkty. Tutaj zostało mi tylko opakowanie z Balea, tych takich, jak się to nazywa? No tych takich malutkich, no wiecie, takich kapsułek żelowych, o właśnie, którą codziennie stosowałam. Jedną akurat te niebieskie były fantastycznie cudowne, nie nawilżały i zostawiały, jak lubicie taką, te bazy silikonowe pod makijaż, to właśnie on zostawia takie uczucie, jakbyście się bazą silikonową smarowały. Nie każda to lubi. Ja to lubię uczucie, a te kapsułki właśnie taką powłokę pozostawiały. Bardzo fajne kapsułki. Fajne kapsułki za 1 euro, mamy tutaj 7, czyli na cały tydzień. Super. I kolejne, ostatnie wykończone przeze mnie produkty są to perfumy, próbki perfum.
I mamy tu tak, przepraszam, to nie jest wykończone, to nie wiem przez co tu trafiło. Miss Dior, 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 Miss Dior. Przyjemne, dla mnie zdecydowanie za słodkie, mimo że lubię słodkie perfumy. Zdecydowanie za słodkie. Oraz La Peltita Robeni... Dobra, okej. Spróbuję Wam to zesłoczować. Zesłoczować, zbliżyć, nie zesłoczować. Tak wyglądają. To również prezent od Wicki. I to już jest słodkie i o wiele przyjemniejsze niż moim zdaniem Miss Dior. Przynajmniej na mnie. Koniec denka. Mam nadzieję, że trochę produktów Was tutaj skusiło, bo większość z tych produktów to byli ulubieńcy, jak prawie nie wszyscy. No tak patrzę, że tylko pianka tu jest taka znikąd. I mydło po prostu, a reszta to po prostu same hity. Wykończyłam wreszcie same hity. Nie wiem, czy się cieszyć w sumie, bo trzeba będzie chyba takie dokupywać. Chociaż teraz mam dużo kosmetyków do kończenia. Dobra, widzicie jak ja gadam? Czy wy widzicie jak ja gadam? W ogóle nie wiadomo od rzeczy. Mniejsza z tym. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Cieszę się, że ze mną byliście. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!